Dzień dobry Państwu, nazywam się Sławomir Niesłony. Postaram się Państwu pokazać, w jaki sposób można przejść tą procedurę związaną z zainstalowaniem programu, dzięki któremu będzie możliwe prowadzenie też rozmów dźwiękowych. Dostaniecie Państwo na adresy e-mail, które otrzymaliście z Biura Rady Miejskiej, zaproszenie do tego, aby wejść w taki pokój wirtualny, wcześniej przygotowany, celem przeprowadzenia czy to 15 kwietnia testów, czy 17 kwietnia sesji Rady Miejskiej. Ten e-mail będzie wyglądał w ten sposób. Klikamy na niego i uruchamiamy zielony przycisk, który będzie znajdował się w środku. Przez chwilę czekamy, aż pojawi się okienko z koniecznością pobrania specjalnego pliku, który zostanie zainstalowany na Państwa komputerach i uwaga, to będzie czynność jednorazowa. Następne już spotkania będą polegały na tym, że Państwo tego procesu nie będziecie przechodzić. Potwierdzamy, że chcemy zapisać ten plik. Przeglądarka tą strzałeczką informuje nas, że mamy pobrany ten plik. Klikamy na tą strzałeczkę, wybieramy pobrany wcześniej plik i potwierdzamy jego uruchomienie. W tym momencie system informatyczny łączy się z siecią i pobiera ten plik, który jest instalowany czy to na naszym komputerze stacjonarnym, czy też na laptopie. Dzięki temu, że on będzie zainstalowany, tak jak mówiłem wcześniej, następne połączenia już będą się odbywać bez konieczności ściągania tego programu. Kiedy pojawi się takie okienko, w pierwszej kolejności musimy podać swoje nazwisko najlepiej. W ten sposób będziemy identyfikowani, czy to przez pana przewodniczącego, czy też przez innych uczestników spotkania. Poniżej podajemy adres e-mail i jest to adres, który Państwo otrzymaliście z Biura Rady Miejskiej. Ja podam tutaj swój adres i potwierdzamy, że chcemy się połączyć. Kiedy pojawi się okienko informujące nas o tym, że i nazwa oraz adres mailowy został przyjęty, wówczas potwierdzamy, że chcemy połączyć się z tym pokojem.
Tu po prawej stronie widzimy, że już jesteśmy połączeni, a na dole mamy możliwość wyboru. Albo włączymy, wyłączymy mikrofon, albo włączymy i wyłączymy sobie kamerkę. Ja w tej chwili włączę tą kamerkę. Dzień dobry Państwu. I na tym de facto kończy się cały proces związany z instalacją tego dodatku. Oczywiście czekamy tak długo, aż wszyscy inni tutaj się pojawią i w ten sposób będzie można zabierać głos, który będzie udzielany. Oczywiście możemy wyłączyć, możemy włączyć, możemy się zgłosić do głosu, ale de facto to oprogramowanie będzie służyło tylko i wyłącznie do tego, żeby prowadzić rozmowy podczas testów i podczas prowadzenia sesji Rady Miejskiej. Oczywiście do tego potrzebujemy słuchawek z mikrofonem. Jeżeli ktoś ma laptop, no to nie potrzebuje niczego. Jeżeli ktoś ma komputer stacjonarny, to proponuję zwykłe słuchawki, takie telefoniczne będą wystarczające. Dziękuję bardzo.